Przed nami elektryzujący finał prestiżowych rozgrywek. Finał Ligi Europy. Wszyscy czekamy na tę chwilę. Która drużyna postawi dziś na swoim? Zobaczymy. Kłaniają się Państwu Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Dziś będziemy świadkami emocjonującego, miejmy nadzieję, meczu finałowego w rozgrywkach Ligi Europy. To spotkanie nie ma takiego ciężaru gatunkowego jak Champions League, ale również cieszy się dużym zainteresowaniem na całym świecie. Stawka wysoka, a naprzeciw siebie stają dwie bardzo wyrównane i solidne drużyny. Radomiak Radom mierzy się z Lechią Gdańsk.
Finał Ligi Europy wywołuje zawsze spore emocje. Nie inaczej jest i tym razem. Na stadionie i wokół niego jest ogromna liczba sympatyków obu drużyn. Świętowanie trwa w najlepsze.
Radomiak zagra następującym składem.
Drużyna przystępuje do meczu w ustawieniu 4-5-1 z ofensywnie nastawionym środkiem pola. Kluczem do wygrania meczu ma być dominacja właśnie w tej strefie.
Oto skład, w jakim rozpoczyna Lechia Gdańsk. A ustawienie to zapewne 1-4-5-1.
Tak sądzę. Jeden wysunięty napastnik mający wsparcie aż pięciu pomocników, którzy przejmą środek pola, ale w zależności od potrzeb mogą wesprzeć atak, jak i obronę. Jeśli sytuacja pozwoli, to z tego ustawienia szybko można stworzyć ofensywną formację nawet z trzema napastnikami.
Zaczynamy, proszę Państwa. Oto finał UEFA Europa League. Długą drogę przebyły oba zespoły. Dzisiaj wszystko się rozstrzygnie. Przechwytuje w idealnym momencie. Już nic się nie wydarzy. I Rafał Wolski! Świetnie, skuteczna interwencja. Może być niebezpiecznie. Dokładne dośrodkowanie. Może być groźnie. Aj, ta główka była o całe hektary od bramki. Ma dobre opcje do rozegrania. I czy będzie gol? I oto jest! Pierwsza bramka w finale UEFA Europa League. Oby nie ostatnia!
Zobaczmy to jeszcze raz. Budowanie presji przyniosło skutki. Udało się zbudować wiele akcji, a następnie sfinalizować jedną z nich.
Mamy pierwsze trafienie. Teraz liczymy na więcej. Zdecydowanie, ale czysto. Dobrze to wygląda z perspektywy Lechii. Tracą jednak piłkę. Teraz muszą dobrze ustawić szyki obronne. Jak to rozegra? Jest okazja do kontry. Czy to wykorzysta? O la la! Dosłownie centymetry dzieliły ich teraz od zdobycia bramki.
Podręcznikowo wyszli z kontrą, zagrali jak na treningu, ale cóż z tego?
Jest pod presją. Prostopadłe podanie, dobrze pomyślane. Gol! Była bramka przewagi, a teraz są dwie. Trzeba wziąć się ostro do roboty, żeby jeszcze wrócić do gry.
No, ta akcja pokazuje, że orientacja w defensywie u nich leży. Pozwolili, by strona przeciwna zyskała przewagę liczebną. Bez szans na wybronienie. Z drugiej strony gratulacje dla drużyny przeciwnej za świetny zmysł w ataku.
Żelazna wprost defensywa. Niebezpieczeństwo zażegnane.
Przerywają dobrze zapowiadający się atak.
No i chyba teraz ruszą z kontratakiem. Szansa! Mogło być niebezpiecznie, ale świetnie to przerywa. Są niezłe możliwości rozegrania piłki. Ale nic z tego, bo pewną interwencją oddala teraz zagrożenie. Ładnie teraz, może tu stworzyć jakieś zagrożenie. Niebezpiecznie! I jest! Tym samym prowadzą różnicą 3 goli. Po prostu muszą to wygrać.
Jest powtórka. Możemy prześledzić tę skutecznie wyprowadzoną kontrę. Abecadło futbolu efektywne i efektowne. Golkiper niewiele tutaj mógł uczynić. Rozklepali go 2 na 1. Koronkowa akcja ofensywna.
Oglądamy bardzo jednostronne widowisko z pełną kontrolą gry w pierwszej połowie przez zdecydowanie lepszy zespół. I co? I gol! Bezlitośnie wykorzystują moment gapiostwa. Na bramce ktoś tu chyba przysnął.
No, Tomku, takie błędy nie powinny się na tym poziomie przytrafiać. Widać teraz w tej powtórce, że za darmo oddana ta piłka. To nie mogło skończyć się inaczej niż golem.
Gramy dalej, 3-1. No i teraz, czy to trafi? No tak, w tym przypadku to z dużej chmury mały deszcz. Pewna obrona strzału. Nie dają drużynie przeciwnej chwili wytchnienia. Odzyskują piłkę. Rzutka piłki w szesnastkę. Nie ma bramki, ani wiele brakowało. Piłka przeszła milimetry od słupka.
Trzeba pochwalić tę główkę. Dobre podejście pod piłkę, dobra siła, ale tym razem szczęście nie sprzyjało.
Mamy informację, że ten mecz potrwa jeszcze 2 minuty. Wciąż prowadzi piłkę, może tu stworzyć zagrożenie. Szansa przed Wolskim. Bramka! No proszę! Szaleństwo na trybunach, bo jest co świętować. Kibice go oklaskują, koledzy gratulują. Wielkie, wielkie brawa!
Tak to właśnie powinno wyglądać. Wycofanie i strzał. Popatrzmy na tę akcję ponownie. Gdyby tego nie wykorzystali, okryliby się wstydem. Przewaga 2 na 1. To musiała paść bramka.
Pierwszą połowę spotkania mamy za sobą. Czas na przerwę.
Druga połowa rozpoczęta. Ciekawe, z jakiej strony pokaże się w niej Lechia Gdańsk. Mam nadzieję, że zaprezentuje dobry poziom i wysokie tempo gry. Strata Radomiaka. Dośrodkowuje do Rafała Wolskiego. O, jak widać, siła nie zawsze jest rozwiązaniem w pobliżu bramki.
Przydałaby się też precyzja.
Tak, zagrożenie zostaje teraz szybko powstrzymane. Solidna obrona.
Dobry odbiór przed własnym polem karnym. Nie dają tutaj za bardzo pograć drużynie przeciwnej.
Trzymuje się przy piłce, może wybrać podanie. Pole karne do Wolskiego. Kosmos! Co tu się dzieje? Znowu gol! A zatem 4 bramki przewagi.
Widzimy świetną centrę, która otworzyła drogę do bramki, ale też nie zapominajmy o samym wykończeniu, bo było naprawdę świetne. Z pozoru może się wydawać, że to łatwa piłka, ale przecież odbiła się od ziemi. Taką najprościej posłać w trybuny albo i za stadion.
Ruszamy z grą, jest 5-1. Ależ ma żelazne nerwy. Piłka krąży między nimi, nie spieszą się nigdzie teraz z atakiem. Ależ teraz będzie okazja! Nadal bardzo groźnie. O, niezła interwencja. Za chwilę zobaczymy nowe siły na murawie. Ciekawe, za kogo wejdzie. Dogrywa piłkę pod bramkę. Uderzenie z dystansu. Próba z dystansu, lecz tym razem nie ma zagrożenia. Zamykają go teraz rywale. Strata Lechii. Centruje w pole karne, ma do kogo. Oj, niezbyt dobre to wybicie.
Nie, tu już się nic nie wydarzy. Odzyskują posiadanie. Bardzo dobre to podanie. Teraz, czy dobrze to wykończy? A jednak blokuje to. Wspaniale. To może być gol. Nadal może być groźnie. Bardzo dobre podanie. Musi to strzelić! Nie do wiary. Naprawdę nie mają litości. Znowu bramka. Podwyższają prowadzenie. Deklasacja.
Nie wolno tak wykopywać na oślep, to się nigdy nie kończy dobrze. Owszem, czasem trzeba się ratować, ale przecież można wybić w aut. Oddawanie piłki drużynie przeciwnej w tak niebezpiecznych okolicznościach to jest zdecydowanie zły pomysł i miewa opłakane skutki, jak widać.
Na szczęście dla przegrywającej strony zbliżamy się już do końca tego jednostronnego spotkania. I to tyle z tej akcji. Mogą teraz wyprowadzić kontratak. I stracona piłka. Ten kontratak nieźle się zapowiadał, ale nic z niego nie wyszło. Jest potwierdzenie. Będziemy mieli 2 minuty doliczonego czasu gry. Brawo Wolski, nieźle to wymyślił. Gol! Gol! Ależ strzał! Piłkarska poezja! Mamy trafienie z woleja, proszę Państwa! Co za bomba! Nie do obrony! Koniec meczu! Koniec finału Ligi.